Co mi zostało? Wychodząc z domu na drogę świata, wziąłem marzenia i młode lata, i serce zdrowe, i duszę młodą, bo one w świecie najlepiej wiodą. I by nie ustać w szczęścia zadatek, w pielgrzymkę wziąłem ze sobą kwiatek. A gdy usnąłem przy woni kwiatka, stanęła przy mnie matki mej matka i rzekła do mnie: O moje dziecię, ty chcesz z tym kwiatkiem przejść całe życie? Kwiatek ci zwiędnie, ubiegną lata, cóż ci zostanie na podróż świata? Gdy sny przeminą i młode lata, kwiatek mi stanie za resztę świata. I śniłem dalej, a gdy sen minął, spojrzałem, jaki skarb mi zaginął. Lecz wszystkich strzegła matki mej matka. Miałem sny, młodość, wszystko, prócz kwiatka.